Cześć, siemanko, AQUAKOŃ wita. No, jak widzicie, jakoś to tam rośnie. Co wam tu powiedzieć? No, zaraz dosypię jeszcze z 2-3 worki podłoża. I zobaczymy, co tu będzie dalej. Jak na razie to rośliny tak już dochodzą do siebie. Widać makandra już coś tu się zaczyna dziać, skóry świeże wypuszcza. Z dołu też dostaje już nowe pędy. Japonika też fajnie. Chyba coś mało potasu tu ma, muszę zmierzyć, bo ona się jakoś tutaj czerwona robi. Co tu jeszcze? Staurogyne Repens, no dostał po tyłku trochę. Na starych liściach widać dziury, ale już nowe wpuszcza, także będzie fajnie. Ludwigia Warkuba, no to z niej zostało, ale widać, że już coś tam zaczyna się wybarwiać, fajnie puszcza, może coś z tego jeszcze będzie. Co tu jeszcze? Kimberly, no z nią było strasznie, ledwo co przeżyło. Także też widać, że coś się dzieje z nią, sorry. Lobelia Cardinalis Mini też już puszcza fajnie nowe, świeże pędy, więc będzie gitara. Ludwigia Wiht tutaj jest posadzona, z lewej strony posadzona, szukam jej dla niej jakiegoś nowego, fajnego miejsca, gdzie to będzie sobie radziła. Widać tam z bliska, że już nowe pędy idą, więc może coś z niej będzie. Ovalis Pink strasznie wyglądała, no makabra, ale też fajnie już leci. Tam z tyłu chra sobie rośnie, też fajnie. Co tu jeszcze mamy? Co tu jeszcze mamy? O, Kimberly. Też już fajnie z góry nowe lecą, więc będzie żyło. Esperet. No jeszcze ma takie małe te liście, jakieś karłowate, ale myślę, że dojdzie do siebie. Także śmiga to śmiga, coś się dzieje. Tutaj nowy liść wyskoczył, flamingo. No widzicie, w tych starych liściach dziury się porobiły, ale już najważniejsze, że puszcza świeżynki, więc będzie fajnie. Co tu jeszcze? Tutaj też, jak ona się nazywała, widzicie, zapomniałem. Prawie tego nie było, no nie było już tego widać. Ale zobaczcie, wpuściło, leci, śmiga. Także będziemy mieli to. Co tutaj jeszcze, jak to się nazywało?
Lobelia Cardinalis Mini, tak? Lobelia Cardinalis Mini, dobrze chyba mówię. Też fajnie, fajnie wypuszcza nowe szczyty. Rozrastają się takie fajne duże listki, więc myślę, że będzie gitara. Polisperma też ładnie się wybarwia. Co tu jeszcze? Dioda CF fajnie dostaje czerwone takie liście u góry, więc też fajnie rośnie. Co tu jeszcze mamy? No co my tu jeszcze mamy? Widzicie, no człowiek tak już tak nie wymienia, nie nakręca tyle filmów i to wszystko z głowy wylatuje. No tutaj jest ta, jak ona ma, piloska. No piloska też już dochodzi do siebie. Już jakieś strzępy mi zostały. Rotala Mexicana Goias. Coś tam, coś tam wyrasta, świeżynki jakieś. Może będzie z tego jeszcze coś. Zobaczymy, jak nie, to będziemy gdzieś poszukać. Może ktoś ma. Tutaj, jak to się nazywa, Golden Brown, czy jak to się tam nazywało. Też już zaczyna puszczać fajne listki. No i co? Aha, tutaj Ludwigia White, właśnie zobaczcie, tu jest tutaj ten stare miejsce. Jak widać, no wypuszcza fajne tam świeżutkie liście, tam gdzieś, kurde, lekko w kubę idzie, zaraz trzeba będzie to przyciąć. Puści boczkiem nowe i będzie dobrze. No także no dzieje się dobrze. Myślę, że teraz jak dosypiemy jeszcze znowu podłoża, to nowych składników troszeczkę dojdzie, świeżutkich, więc będzie fajnie. No dobra, to tyle na dzisiaj. Zaraz się biorę do dzieła i będziemy czekać na efekty. No dobra, to trzymajcie się, cześć.